Większość jego książek trafiła na listy bestsellerów. Najbardziej znanym tytułem jest bez wątpienia Samotność w sieci. Książkę tę przelano na ekran. Prywatnie jest tatą dwóch córek, Joanny i Adrianny. Obecnie mieszka i pracuje we Frankfurcie nad Menem. Na swojej stronie internetowej napisał: Panie, pomóż mi być takim człowiekiem, za jakiego bierze mnie mój pies. Gościem Miejskiej Biblioteki Publicznej w Tucholi jest pan Janusz Leon Wiśniewski.
Fizykiem, chemikiem, informatykiem, ekonomistą. Jednym słowem jest pan naukowcem, w dodatku z doktoratem i z habilitacją. Niech pan powie, jak to jest, bo dla nas tutaj zgromadzonych jest pan przede wszystkim najpopularniejszym polskim e, współczesnym pisarzem. E, A pańska debiutancka powieść Samotność w, ciszy, Samotność w sieci stała się, w ciszy też, tak, stała się takim fenomenem, hitem, bestsellerem czy, czy powieścią kultową, że zmieniła spojrzenie wielu ludzi na samotność.
W ciszy też.
Była wielokrotnie wydawana, była sfilmowana, przetłumaczona na wiele języków. Po prostu fenomen. A niech pan nam powie, co sprawiło, że człowiek z tak dużym dorobkiem naukowym yy, zaczął pisać powieści.
Niemcy wpadli na pomysł, że to są drodzy ludzie, sto dwadzieścia tysięcy marek wtedy, każdy z doktoratem, tylko dlatego, żeby nazywali struktury. Pomyśleli, że a może by komputer ich zastąpił. Dlatego byłem najbardziej znienawidzonym pracownikiem w tym dziale, bo ja ich miałem zastąpić, mój program miał ich zastąpić. Nie zastąpiłem ich, nie wyrzucili ich z pracy, bo w Niemczech nie wolno nikogo z pracy wyrzucić. Przenieśli ich do innych działów, ale nikt nie lubi po trzydziestu latach pracy być przeniesiony do innego działu. I powstał ten program, się nazywał Autonom i moja firma zaczęła go sprzedawać na całym świecie, a ja zrobiłem, mój zysk polegał na tym, że nie miałem z tego więcej pieniędzy, ale mogłem się habilitować z tego.